I usługi dostarczania obiadów. Witam na otwarciu ofert w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego na zorganizowanie i świadczenie usługi cateringowej i usługi dostarczania obiadów dla uczestników mikroprojektu pod nazwą Poprawa jakości edukacji specjalistycznej i zawodowej Zespołu Szkół nr 3 i Zespołu Szkół nr 4 w Jaśle oraz Spojena Skola w Świdniku, realizowanych w ramach programu Interreg Polska-Słowacja 2014-2020. Kwota, jaką zamawiający przeznaczył na sfinansowanie zamówienia, to jest dla części pierwszej 16 039 zł i 2 grosze, dla części drugiej 3056 zł i 68 groszy. W postępowaniu wpłynęło 3 oferty. Oferta pierwsza. Kompleksowe usługi cateringowe Delicja, Sebastian Basista, 38 303, Kobylanka. Oferta na część pierwszą. Cena brutto 9199 zł i 50 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę cateringu 29 zł i 50 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę obiadu 20 zł i 10 groszy. Część druga, cena brutto 2242 zł i 50 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę cateringu 37 zł i 50 groszy. I cena jednostkowa brutto za jedną sztukę obiadu 25 zł i 25 groszy. A termin realizacji od dnia podpisania umowy do 31 maja 2021 roku.
Oferta numer 2. Firma usługowa Marex, Marek Puchalik, ulica Bieszczadzka 140, Królik Polski, 38 481, Rymanów Zdrój. Firma przedstawia ofertę na część pierwszą. Cena brutto 10 761 zł i 67 groszy. 10 761 i 67 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę cateringu 14 zł 97 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę obiadu 19 zł 97 groszy. Termin realizacji od dnia podpisania umowy do 31 maja 2021 roku. Oferta numer 3. Med Active, Mariusz Mastej, ulica Staszica 17A, 38 200 Jasło. Oferta na część pierwszą. Cena brutto 11 977 zł i 70 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę cateringu 39 zł i 90 groszy. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę obiadu 13 zł i 90 groszy. Część druga. Cena brutto 3375 zł. Cena jednostkowa brutto za jedną sztukę cateringu 50 zł i cena jednostkowa brutto za jedną sztukę obiadu 45 zł. Termin wykonania od dnia podpisania umowy do 31 maja 2021 roku. Dziękuję.